Witam, nagrywam film, tak jak Państwo chcieliście. Tutaj na matrycy widać taki burchel. Przez co matryca w ogóle nie działa, pęknięcie przez środek. Tutaj ktoś coś robił. Nie wiem czemu. Tutaj z każdej strony. Tu z tyłu. Teraz odwracam. No przynajmniej próbuję. Teraz szukam guzika do włączania. Tutaj jest guzik. Nie, to nie tutaj, jednak tutaj. Wciskam. Jeszcze raz pokazuję. Wciskam i nic nie idzie. Nic się nie dzieje, mimo ładowarki, mimo ładowania. W serwisie mówili mi, że matryca jest pęknięta, przez to nic się nie wyświetla. Dzięki.